You go and I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
O dobra, ej, to chcesz do gildii teraz?
Tak chcę!
Ale my cię teraz nie zabiliśmy. A, zabiliśmy.
No zabiłeś mnie!
Ale ja nie mam twoich itemków. Ile miałeś diamentów?
Miałem 32 diamenty, no.
Nie płacz, komper! Ej, to dodać do gildii?
A co już muszę?
O, nie dobra, nie, słuchaj, cię lubię. To dodać do gildii teraz?
Tak, to dawaj w tej chwili.
Ale chodź, tam dam ci diaksy, żeby nas nie widzieli. Chodź, chodź.
Ale nie za ten chwili.
Co?
Nie za teren PvP.
Nie, spoko, spoko, ja ci już nie oszukam cię. Chodź, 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 chodź.
Jezus.
Chodź w dół. Opa, jakoś tutaj maszówka zrobimy. Masz tu diaksy. Na dołączenie. Czekaj, tu, oto. O. Dobra. I zaproś zwykły komper. O, tam swoje itemki leżą na dole, okej? Chodź, chodź na bazę.
Okej.
Dołącz.
Dobra.
Chodź na dół. Sorry już.
No ale spoko. No dobra, no. Ale bez przesady.
Na dół. No spoko, spoko. My się przecież nie zabijamy. Chodź. To itemki swoje leżą. Chodź tu.
No ale jak ja tam wejdę?
No, chodź, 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 chodź tu, chodź.
Nie mam kilofa na cholerę.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bierz itemki.
Nie, on ma chyba swój mieczyk.
Co?
Jak to?
Lechu chyba.
Oddawajcie, oddawaj. Oddawaj mu secik.
Surprise, motherfucker.
No kur... Jesteście chujami!
Ale co się stało?
Nie mam kilofa na cholerę.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bierz itemki.
Nie, on ma chyba swój mieczyk.
Co?
Jak to?
Lechu chyba.
Oddawajcie, oddawaj. Oddawaj mu secik. No kur... Jesteście chujami!
Ale co się stało?